Skupił się nie na tych rzeczach, które powinien się skupić. Jeżeli ma atuty w rękach, a on ma potężne atuty w rękach, wykorzystujemy je, bazujemy 90% bazujemy na tym. Reszta, jeżeli przechodzimy do MMA, uczymy się podstaw i skupiamy się na swojej największej broni. Tutaj po prostu się rozdrobnił. Poszedł tu trochę tamtego, coś tam kopać, coś tamtego. Robimy MMA, my dostosowujemy MMA do twoich rąk. Żebyś ty umiał się obronić przed obaleniami. To są początki takie. Takich rąk jak on, ja nie wiem, kto ma w MMA ogólnie. Ja nawet nie mówię o polskim MMA, ja mówię ogólnie. Parę osób może mieć takie ręce jak on. I tą broń dzisiaj trzeba wykorzystać. Artur ma taką tendencję, że on tam na treningu coś swojego wymyśla. To nie ma swojego wymyślania, tylko jest konkretnie, jest też, uczysz się podstaw w MMA, musisz słuchać trenera i wiadomo, pewne momenty sam robisz, bo masz te ręce, te kowadło masz w ręku, wykorzystujesz to, ale pewne elementy, założenia, które mają być podczas walki, mają być wykonane i ta sama pewnie robił poprzednio i próbował te Superman punchy i tam różne rzeczy, to co mówię, się właśnie to rozdrabniał się, a to nie jest to.
Kolana latające z Mariuszem.
Dzisiaj, o ile wiem, jak Arbi go przygotowywał teraz, trzyma nad nim bata i skupiał się na docelowo, co ma robić podczas walki, bo zakodujemy sobie to, co robimy na treningu i później wychodzimy, robimy to w walce. Podejrzewam, że zaprzątał sobie głowę wcześniej i robił te rzeczy, które niepotrzebne mu są podczas walki. Mam nadzieję, że dzisiaj to, co robią na treningach, na czym się skupiali, ma dzisiaj to przeniesie do klatki. Oglądałem jego teraz rozruch. No jest dobrze, jest bardzo dobrze i czekamy do wieczora.